Wolności, nastąpiła czarna noc okupacji, kolejna tragedia narodowa. Ale chcę Państwu uświadomić, że dzisiejszy dzień jest dzień, dniem wielkiej radości. Słyszałem dzisiaj, jak było powiedziane, że jest to jedno z najważniejszych świąt naszej współczesnej historii. Ja myślę, że po chrzcie Polski jest to drugie najważniejsze święto naszej ojczyzny. Dlatego, że dzisiaj tak się łatwo mówi, ale praktycznych szans na niepodległość w tamtych czasach nie było widać. Polska przetrwała, Polska wybiła się na niepodległość. Świętujmy ten dzień wielkiej radości, wielkiej satysfakcji z tego, że jesteśmy wielkim narodem w Europie i że stać nas na wiele, że mamy piękną historię, o której powinniśmy także pamiętać. Witam serdecznie wszystkich, którzy zebrali się na dzisiejszej manifestacji, na pochodzie i później będziemy uczestniczyć we mszy świętej, w przemarszu pod pomnik trzydziestego czwartego Pułku Piechoty. Witam serdecznie pana konsula, pana posła, witam serdecznie radnego czy radnych Sejmiku Wojewódzkiego, witam radnych Białej Podlaskiej miasta z przewodniczącym na czele. Witam wszystkich państwa, którzy tu jesteście. W szczególności witam funkcyjnych, to znaczy poczty sztandarowe tak pięknie zebrane na czele z pocztem miasta, ale i poczty kombatantów, poczty wszystkich naszych szkół, poczty organizacji społecznych, politycznych. To jest wielkie święto, wielka manifestacja, wielkie uhonorowanie naszej wspólnej matki, ojczyzny Polski. Życzę Państwu na dalszy dzień także refleksyjnego, ale radosnego świętowania pięknego dnia, jakim jest rocznica odzyskania niepodległości naszej ojczyzny. Wszystkiego dobrego.
Tak. No, nie tak.